W tym zadaniu mamy uzasadnić, że pierwszy dzień września i pierwszy dzień grudnia tego samego roku wypadają w tym samym dniu tygodnia. W jaki sposób do tego zadania podejdziemy? Na samym początku rozpiszemy sobie i dowiemy, jaka jest odległość czasowa pomiędzy tym 1 września a pierwszym dniem grudnia. I w jaki sposób to zrobimy? Rozpiszemy sobie, że wrzesień ma tych miesięcy dokładnie 30, bo tyle ma każdy wrzesień. Jeśli chodzi o kolejny miesiąc, to mamy październik i październik będzie miał wtedy 31 dni. Kolejne tutaj będzie listopad i listopad w takiej sytuacji będzie miał dokładnie 30 dni. No i tak naprawdę jak minie te 30, 31, 30, to tak naprawdę przeskoczymy z 1 września do 1 grudnia. No i teraz wystarczyłoby te wartości ze sobą pododawać. Jak pododajemy w tej sytuacji, to 30 plus 31 dodać 30 to będzie łączna wartość wynosząca nam w takiej sytuacji 91 dni. Czyli tyle dni mija od pierwszego dnia września do pierwszego dnia grudnia. Teraz jak to udowodnić, uzasadnić, że ten dzień będzie dokładnie taki sam, czyli taki sam dzień tygodnia? Mianowicie zastanowić się, ile tak naprawdę sprawdzić, ile dokładnie jest pełnych tygodni pomiędzy tymi dwoma terminami. Wystarczy teraz 191 podzielić na 7. Jeśli nam wyjdzie pełny wynik, to znaczy, że to jest pełne tygodnie, co oznacza, że za 5, 10, 15 tygodni będzie dokładnie taki sam dzień. Więc tutaj spróbujmy 91 podzielić przez 7. Jak podzielimy tę wartość przez 7, to otrzymamy w takiej sytuacji, że to będzie dokładnie pełne 13 tygodni. A skoro będzie to pełne 13 tygodni, no to za pełne 13 tygodni mamy ten sam dzień tygodnia, co był 1 września. 1 września i 1 grudnia musi być dokładnie ten sam tygodnia, z tego względu, że mamy pełne 13 tygodni, które mija nam od tych podanych terminów. I tak naprawdę to jest udowodnienie, takie zdanie zapisujemy tutaj oczywiście w tym zadaniu, bo musimy jakieś uzasadnienie zapisać, które przed chwilką gdzieś tam powtórzyłem i tak naprawdę mamy zadanie już rozwiązane.